Cześć moi mili, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj mam dla Was kolejny openbox razem z first lookiem, można tak zebrać w jedność, bo i będę Wam pokazywać, co jest w środku, jak wyglądają produkty i też będę mniej więcej starać się opisać, tak zrecenzować um, pierwsze użycie tego produktu. Niektórzy z Was mogą się zastanawiać, czemu w jednym miesiącu mam dwa odcinki openbox, ale od razu wyjaśniam, że poprzedni openbox pojawił się później, dlatego że oni mieli jakiś tam problem z jednym z produktów, który przyszedł im później, więc oni też wysłali to później i dlatego majowy był w połowie czerwca. A teraz jest koniec czerwca i to jest czerwcowy box. Ten już wygląda standardowo, to znaczy standardowo jak beglossy. I teraz otwórzmy. O. I w środku jest całość zapakowana w czarną bibułkę. I tutaj mamy całą gamę produktów, jest sześć produktów i już Wam mówię, co tutaj będzie. Pierwsza rzecz to jest Charming Rose, a przynajmniej mam nadzieję, że tak się to wymawia. Jest to krem pielęgnacyjny o właściwościach ochronnych, łagodzących i korygujących. Stanowi idealną ochronę dla cery wrażliwej, nadreaktywnej oraz skłonnej do alergii. Nie zawiera alergenów, ma filtr przeciwsłoneczny trzydzieści. W pudełku dostajemy produkt o pojemności piętnaście mililitrów, natomiast standardowo to jest pięćdziesiąt mililitrów i takie pięćdziesiąt mililitrów kosztuje sześćdziesiąt jeden złotych, prawie sześćdziesiąt jeden złotych. I teraz tak, ja miałam okazję wypróbować ten krem raz i powiem Wam szczerze, że już nigdy do niego nie wrócę. Jest parę powodów, dla których właśnie on tak bardzo źle u mnie wypadł. Natomiast takim największym, największym z nich to jest to, że strasznie mi zapchał pory. To znaczy już po pierwszym użyciu, po prostu tego samego dnia, miałam już jakieś dodatkowe krostki, których wcześniej nie było, um, i po prostu czułam taką ciężkość na twarzy. Ten krem jest dosyć ciężki, taki można powiedzieć lepki. Um, jak go się nakłada, to po pierwsze też bardzo mocno wybiela, jak na trzydziestkę to jest duże wybielanie. Kolejną rzeczą jest to, że jeżeli on się właśnie tak klei, jeżeli jest taki ciężki, to źle wygląda pod makijażem. Ja nałożyłam na niego ten sam podkład, który nakładam normalnie, czyli Revlon Color Stay. I powiem Wam, że nie dość, że ten podkład wyglądał gorzej, to jeszcze po paru godzinach, kiedy on się normalnie zachowuje, to po paru godzinach on po prostu zaczął się gdzieś tam um, jakoś tak ważyć, to wyglądało naprawdę, naprawdę niefajnie. Więc ten krem może jest dobry dla osób, które nie mają problemów z cerą, natomiast mają cerę alergiczną, bo wtedy pewnie jest to krem, który łagodzi, natomiast dla mnie do cery z problemami jest on koszmarny. Kolejnym produktem, który dostajemy, to jest krem do depilacji od Veet i to jest krem Natural Inspirations.
Jeżeli chodzi o opis, który oni dali tutaj w pudełku, to jest tylko tyle, że pozostawia skórę miękką i gładką w dotyku. I to jest w zasadzie cały opis. Dali informację, że można dostać albo z wyciągiem z winogron do skóry wrażliwej, ja taki właśnie dostałam, albo tutaj jest do skóry suchej z masłem shea. Shea. Shea, shea. Jak ktoś wie, jak się to wymawia, to niech w końcu mi ktoś napisze, bo ja za każdym razem mówię masło shisha. W każdym razie dostajemy pełny produkt, to jest sto mililitrów i w sklepach dokładnie tak samo sto mililitrów możecie znaleźć. Cena takiego kremu to jest trzydzieści cztery złote. I tak naprawdę to, co oni tutaj piszą, co jest, załóżmy, wyróżniające, to jest to, że właśnie mają naturalne ekstrakty, a zapachy są inspirowane naturą. Inspirowane, czyli znaczy, że wcale nie są naturalne, tak mi się wydaje, bo inaczej by napisali, że ma naturalny zapach. Um, ja go używałam nawet jeszcze dzisiaj, tak zupełnie na świeżo i zdecydowałam się użyć go na nogach, dlatego że na nogach ja mam najtwardsze włoski i zawsze są najbardziej oporne. Tutaj jest napisane, żeby pozostawić na pięć minut i jeżeli to nic nie da, no to pozostawić na kolejne pięć, ale nie dłużej niż dziesięć minut łącznie. Ja y, nauczona poprzednimi kremami do depilacji, bo już kiedyś używałam, zostawiłam od razu na dziesięć minut, dlatego że moje włosy naprawdę są twarde. I po tych dziesięciu minutach użyłam szpatułki, którą oni dołączyli i powiem Wam szczerze, że ona rzeczywiście zadziałała. Nawet specjalnie zostawiłam sobie taki jeden obszar, na którym miałam bardzo, bardzo króciutkie włoski na nogach i nawet te bardzo krótkie włoski ten krem wyłapał, um, ale nie wszystko zeszło tą szpatułką, więc to jest tak, że to jest na takie pierwsze pociągnięcie, a potem jak zmywałam krem, to użyłam takiej... Um, takiej szorstkiej rękawicy do pod prysznic czy tam do kąpieli i tą szorstką rękawicą po prostu wymasowałam resztę tych włosów. Uważam, że ten krem jest skuteczny, natomiast nie wiem, czy tak samo jak maszynka do golenia. Może już się przyzwyczaiłam, więc ja pewnie zużyję to opakowanie, natomiast raczej tak czy siak będę używała maszynki do golenia. I nie zauważyłam, żeby coś było super innego w tym kremie, w sensie dla mnie się nie wyróżnia jakoś bardzo od innych produktów tego typu. Potem, moi drodzy, mamy kolejną maskę do włosów. Tak jak pamiętacie, w zeszłym boksie były aż dwie i teraz dostajemy jeszcze jedną, czyli tak naprawdę mamy trzy maski do wykorzystania w ciągu dwóch miesięcy, co moim zdaniem jest bardzo dużo. I to jest maska, która intensywnie naprawia i przywraca prawidłową strukturę włosów oraz ich naturalną siłę. Nie zawiera parabenów. I my dostajemy produkt o pojemności trzydzieści mililitrów, a normalnie dostaje się sto pięćdziesiąt i cena takiego pełnego produktu to jest około sześćdziesiąt złotych. Dla moich włosów to jest chyba troszeczkę za mało. Jest to całkiem fajna maska, ale na przykład ta maska Yy, jak ona się nazywała? To była ta strasznie długa nazwa, fy, fitokeratin, coś takiego. To ona działa o wiele lepiej niż ta, więc zależy kto jakie ma włosy i jakie włosy czego potrzebują. W każdym razie, no, mi się wydaje, że szału nie ma, fajne jest to, że nie ma parabenów. Tak jak w poprzednim pudełku były dwie rzeczy do włosów i dwie rzeczy do stóp, to teraz mamy dwie rzeczy do ust. Jedna to jest kredka, która tak naprawdę jest szminką. Ja zaraz Wam powiem, co tutaj napisali. Szminka w ołówku o intensywnym i długotrwałym kolorze. Bardzo łatwa w aplikacji. Po zastosowaniu natychmiast łagodzi i nawilża skórę ust. Dostępna w błyszczących i matowych odcieniach. W pudełku znajdujemy produkt pełny, czyli jest to jeden i osiem grama i taki produkt kosztuje osiemdziesiąt złotych. Uważam, że jak na kredkę do ust to jest dosyć sporo. Ja tylko tyle wydaję na kredki Make Up Forever, które są de facto wodoodporne i naprawdę są to bardzo dobre kredki. Um, ale to jest szminka w ołówku. I ja mam na szczęście kolor matowy i na szczęście jest to kolor bardzo fajny, nie tak jak w poprzednim boksie. Tutaj mamy coś w stylu wiśni albo wina. Ja, jak widzicie, mam coś już na ustach, więc może wypróbuję to pod koniec filmu, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, bo jeszcze mamy drugą rzecz do ust. I to, moi drodzy, jest wypełniacz ust lustrzany blask. Jest od firmy Dermo Future albo coś takiego. I producent pisze, że powiększa i wypełnia wargi. Pobudzone zostaje krążenie, a usta nabierają koloru i ujędrniają się. Działa mechanicznie jak poduszka dla zapadniętej skóry. W pudełku znajdujemy pełny produkt, czyli dwanaście mililitrów, a cena takiego produktu to jest około dwadzieścia złotych. Ja już kiedyś używałam takich produktów, jak byłam o wiele, wiele młodsza, bo teraz nie uważam, żebym takiego czegoś potrzebowała. I powiem Wam szczerze, że zwykle to wszystko bazowało na jakimś tam mentolu albo czymś takim i po prostu cały czas czuliście mrowienie w ustach, a w zasadzie nie w ustach, tylko na ustach i to było średnio przyjemne. Natomiast tutaj w ogóle tak strasznie mocno to reklamują i tak, że w ogóle super i tak dalej. Jest napisane, że pierwszy efekt już po pięciu minutach od zastosowania, a po dwudziestu ośmiu dniach stosowania usta stają się wypełnione i powiększone, a zmarszczki znikają. Aha! Czyli to nie jest tylko na zasadzie, że w trakcie używania, w trakcie, kiedy ten produkt macie na sobie, to wtedy właśnie usta się wydają pełniejsze, tylko okazuje się, że obiecują, że po miesiącu stosowania te usta będą większe. Szczerze mówiąc, spróbuję tego używać... A, problem z regularnością, nie? Bo musiałabym przez miesiąc stosować regularnie, codziennie, a ja średnio lubię takie lustro na ustach. Natomiast zobaczymy, może mi jakoś pójdzie. Czyli to też za chwilę przy Was wypróbuję, odczekam pięć minut i zobaczymy, jak będzie przed i po. A jeszcze teraz została nam ostatnia rzecz, czyli maska do twarzy. W swoim pudełku znajdziesz jedną z masek do twarzy i tutaj są wymienione różne. Ja mam intensywnie rozjaśniającą maskę arbutynową. Nie wiem, co to jest arbutynowa, To pewnie jakiś ciekawy składnik. I tak, znajdujemy jedną sztukę produktu i ta sztuka kosztuje od sześciu do ośmiu złotych. To jest maska, która składa się z dwóch płatów. Teraz Wam właśnie pokażę, jak ją zakładałam. Zwykle te maski są takie pełne i rzeczywiście trochę łatwiej było ją założyć. Zawsze mnie przerażają takie maski. One są mega creepy. A! I nie mogę oddychać! Co się dzieje? I w ogóle czuję się teraz jak ta laska z filmu z Banderasem. Tutaj widzę, że są jakieś pewnie koreańskie bądź japońskie znaki, więc obstawiam, że jest to firma, która jest właśnie z Azji. I ja też używałam już wcześniej właśnie takie maseczki, w sensie jak mumia. I one są dla mnie średnie tak trochę, bo wywołują u mnie podrażnienie skóry, to znaczy jeżeli trzymam piętnaście minut i od razu zmyję ten produkt, no to wtedy okej, nic się nie dzieje. Natomiast um, na przykład tutaj nie było napisane, czy trzeba potem zmyć te resztki płynu, które zostają na twarzy, bo po prostu tutaj jest napisane, żeby tylko zdjąć maskę i tyle. Więc ja dokładnie to zrobiłam, bo pomyślałam, że po prostu nie trzeba tego zmywać i może rzeczywiście nie trzeba, natomiast moja skóra zareagowała na to strasznie. Chyba po jakichś dziesięciu minutach od zdjęcia już tej maski um, skóra zaczęła mnie piec, potem patrzę w lustro i mam po prostu takie czerwone plamy na całej twarzy i to trochę szczypie, trochę swędzi, więc od razu spłukałam to wodą, nie nakładałam nic na twarz, poczekałam, aż się uspokoi i rzeczywiście po jakichś trzydziestu minutach to się uspokoiło. Natomiast um, no mam średnie doświadczenia z takimi maseczkami, szczególnie, że nie zauważam jakiejś specjalnej różnicy po tym. Tak jak pamiętacie, zostały mi dwa do wypróbowania. I jeszcze przypomniało mi się, że miałam Wam dać taki update tego poprzedniego pudełka, bo wypróbowałam w końcu krem, ten z kwasem migdałowym i plastry, te dziwne plastry napięte, więc update kwasu migdałowego, a w zasadzie kremu z kwasem migdałowym jest taki, że ten krem na razie mi się podoba. Ym, używam go od jakichś trzech tygodni i powiem Wam, że na pewno nie popsuł mojej cery, nie zauważyłam jakiejś super poprawy, natomiast dopóki nie psuje, to ja go używam, bo dla mnie straszne jest po prostu, jak, jak cokolwiek mi jakiś krem psuje, to po prostu od razu go odkładam i do niego nie wracam. A jeżeli chodzi o plastry do stóp, to przede wszystkim najlepiej w ogóle te plastry zakładać w ogóle zimą, dlatego że trzeba jednak założyć na te plastry skarpetki, bo kiedy w nocy sobie szuracie tymi stopami, to plastry się łatwo odklejają, one wcale się tak super nie trzymają stopy i mi się właśnie w nocy odkleił jeden, więc polecam na pewno używać skarpetek do tych plastrów. A jeżeli chodzi o działanie, to dosyć trudno jest mi coś powiedzieć, dlatego że ja nie mam popękanych stóp, a w zasadzie pięt, a to było do popękanych pięt, ale moje pięty, mimo że są w dobrym stanie, to jakoś nie zauważyły gigantycznej różnicy. Może trzeba rzeczywiście stosować regularnie, bo dostajemy cztery plastry w jednym opakowaniu i może na przykład co parę dni trzeba ten plaster przyklejać, ale po jednym razie po prostu skóra była tak jak gdyby Trochę nawilżona, ale na pękające pięty nie wiem, czy trochę nawilżona to jest wystarczająco. Wydaje mi się, że jednak fajnie jest zainwestować na przykład w jakiś dobry pedicure leczniczy, na przykład jeżeli macie problemy właśnie z pękającymi piętami. Są przecież nawet zabiegi takie stricte na pękające pięty i wtedy wydaje mi się, że to jednak lepiej działa. Natomiast jak nie macie kasy, no to wtedy takie rzeczy może mogą pomóc. Wydaje mi się, że te plastry są zbyt słabe. Po prostu miałam wrażenie, tak jakbym na przykład namoczyła sobie trochę stopy wodą. Nie było szału, naprawdę. Ok, więc teraz mamy te dwie rzeczy. Ja sobie nałożyłam bardzo sprytnie pomadkę na usta, więc ją zmyję. I chyba najpierw, czego ja najpierw użyję? Hmm. Może najpierw użyję tej kredki, żeby nie miała żadnego podłoża innego i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda, jak się to rozkłada. A potem użyję tego śmiesznego preparatu, odczekam jakieś pięć do dziesięciu minut i zobaczymy, jaki jest efekt. Teraz mam moje naturalne usta, niczym ich wcześniej nie nawilżałam, także one są od razu po zmazaniu tamtej pomadki. I teraz na takie suche usta zobaczymy, jak właśnie zadziała pomadka w ołówku, dlatego że najczęściej właśnie takie suche pomadki dosyć mocno wysuszają usta, a tutaj było napisane, że nie będzie wysuszać, więc zobaczmy. Na razie nakłada się bardzo, bardzo przyjemnie. I też mam wrażenie, że bardzo dobrze to wygląda. Powiem Wam, że w przeciwieństwie do tamtej e, pomadki, którą dostałam w zeszłym miesiącu, ten kolor jest naprawdę bombowy. Po prostu to jest kolor, który ja bardzo, bardzo lubię. Mm. Na ustach nie czuję, żeby to była sucha kredka. Ona jest troszeczkę taka, hmm, jakby to nazwać, troszeczkę może woskowa, ale absolutnie się nie klei. Jest takie przyjemne uczucie pomadki, która jest ani klejąca, ani taka hmm, zbyt sucha. Po prostu takie bardzo fajne wyważenie na razie, bo wiadomo, że to jest nadal kredka i może się okazać, że ona jednak będzie za sucha, ale zobaczcie, jak fajnie wygląda w ogóle ten kolor. On jest na maksa matowy, bardzo, bardzo ładny. Łatwo się to nakłada, wszystkie linie wychodzą proste, chociażby ze względu na to, że to jest po prostu kredka, która jest dosyć twarda. Łatwo jest modelować nią usta, bo to jak widzieliście, wyjechałam trochę tutaj po tej stronie, na górnej wardze. Wyjechałam trochę do góry, bo tutaj mam mniejszą tą wargę i dosyć łatwo się to robiło. Wydaje mi się, że to będzie kredka, którą naprawdę, naprawdę polubię. Mam takie bardzo przyjemne uczucie, że coś niby jest na tych ustach, ale tak naprawdę tego nie czuję. Od razu możecie zobaczyć, jak pięknie ta kredka wybieliła mi zęby. To jest takie optyczne wybielenie zębów. Ja o tym zrobiłam zresztą jakiś czas temu film, właśnie jakimi pomadkami można sobie wybielić zęby, jakimi kolorami na przykład. Więc oczywiście link do tego filmu wrzucę na dole w opisie, jeżeli kogoś to interesuje, bo wydaje mi się, że to jest taki Bardzo szybki i bardzo sprytny trik, którym można właśnie sobie mm, wybielić zęby. Powiem Wam, że z przykrością będę musiała teraz zmyć tę pomadkę, bo naprawdę czuję się w niej super. Moje usta się w niej czują super, ale teraz niestety muszę ją zmazać, żeby wypróbować ten oto lustrzany blask. Powiem Wam, że o wiele bardziej wolę takie matowe wykończenie niż jakieś lustrzane błyszczyki, ale dla dobra nauki spróbujmy, moi Państwo, nałożyć to na usta. Jakby co, to przepraszam, ja tylko tak chciałam dla śmieszków, a nie dla przedrzeźniania ludzi. No, powiem Wam, że naprawdę mi jest jej tak szkoda, ona jest taka ładna. Mm. Chusteczko, rób swoje. O, ten kolor jest taki ładny. On jest tak równy. Jak się uśmiechnę, to nie widać żadnych przerw, nie widać żadnych suchych skórek. Ona po prostu idealnie pokryła mi usta. Mm. Najczęściej właśnie jak się uśmiechniecie, to widać te wszystkie jakieś niedociągnięcia albo właśnie suche miejsca czy coś takiego, a tutaj, mimo że naprawdę mam dosyć suche usta, mm, mm. Moi drodzy, to może być moja ulubiona kredka, ale będę Was informować. O, ale zmywa się o wiele łatwiej niż tamta, którą miałam. A ja miałam... Y, co ja miałam? Już Wam mówię, co ja miałam. Miałam Manhattana Soft Matte i on, szczerze mówiąc, wysusza dosyć mocno usta, ale schodził o wiele trudniej niż to. Hm. Czy to może znaczyć, że łatwo się zmywa? W sensie, na przykład jak jecie albo jak pijecie? Mam nadzieję, że nie, bo naprawdę była super. Mm. Teraz wyglądam jak clown, bo to wszystko mi się roztarło. Poprawię to trochę podkładem i zaraz do Was wracam. Dobra, teraz znowu mam gołe usta i biorę lustrzany blask. Zobaczymy, jak się będę po tym czuła, bo tak powiem Wam, że średnio lubię takie produkty, ale zobaczmy, że niby wypełnia zmarszczki na ustach i w ogóle skóra jest potem taka gładka. Jak na razie to używa się tego trudniej niż tej kredki. Ale konsystencja jest bardzo przyjemna. Jest taka, hmm, przyjemnie śliska, ale nie jest to wodniste, tylko jest takie, hmm, trudno mi to określić, ale bardzo przyjemnie się potem czują usta. Na razie nie czuję żadnego mrowienia, nie czuję żadnego zapachu, ani żadnego smaku. Um, no, ten lustrzany blask nie jest taki zły, bo wygląda w miarę naturalnie. To nie jest taki tani błyszczyk, w sensie w efekcie. Może nałożę go jeszcze trochę więcej, bo nic nie czuję. Bo nie wiem, ile się powinno go używać, jak dużo. Dobra, więc to ma pobudzić krążenie. Ja na razie poczekam sobie pięć do dziesięciu minut yy, i powiem Wam mniej więcej, co czuję i jaki efekt zauważyłam, więc to jest przed. Minęło prawie dziesięć minut i rzeczywiście wydaje mi się, że moje usta nabrały trochę więcej koloru, natomiast sam produkt stał się dosyć mocno kleisty. O ile na początku był taki bardzo śliski, gładki, trochę maślany, to teraz czuję, że Że te usta mi się trochę sklejają, pewnie dlatego, że sporo tego produktu zostało wchłonięte, ale średnio lubię taki efekt. Co do powiększenia, hmm, sprawdźmy. Widzicie jakiś efekt? Zastanawiam się, szczerze mówiąc, czy tutaj coś to w ogóle dało, oprócz tego lustrzanego błysku, czy tam blasku i oprócz sklejonych ust. Powiem Wam, że nie widzę takiej różnicy jakiejś. Może postaram się używać tego przez najbliższy miesiąc, zastąpię mój Carmex tym i może coś to da. Czemu nie? Spróbuję, ale nie pokładam w tym wielkich nadziei. Ten produkt akurat nie powoduje takiego mrowienia ust, nie czuć żadnego mentolu, ani żadnego innego takiego składnika, który zwykle jest w takich produktach. Tutaj po prostu macie wrażenie, że nie dzieje się nic. Może to jest złudne, może coś się dzieje, ale tego po prostu nie czuć. Natomiast dla mnie to jest dużym plusem, że nie czuć właśnie takiego mrowienia, mentolu i tak dalej, bo to zawsze mi trochę przeszkadzało, te usta były takie zdrętwiałe i miałam wrażenie, że jak po botoksie. Chciałabym wiedzieć, który produkt Wam się spodobał najbardziej, bo ja z tych wszystkich jednak wydaje mi się, że najbardziej polubiłam kredkę do ust, mimo że użyłam jej dopiero przed chwilą, to uważam, że jest takim chyba najbardziej wartościowym akurat z tego boksu dla mnie produktem. Natomiast najbardziej mi się nie spodobał ten krem, ten niby ochronny coś tam, to w ogóle jest masakra. Więc moi mili, widzimy się w tym kanale za tydzień, w kolejny piątek, a na drugim kanale możecie mnie zobaczyć już w niedzielę i jeszcze w środę, bo na kanale vlog mam dwa filmy w tygodniu, a na tym mam jeden, więc łącznie to są trzy filmy ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, jak zwykle ściskam Was serdecznie przez internet i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa! Creepy!